KlopBabcia, no to dobra, zamknę tę klapę od Klopa, prawda, żeby było eleganckiej. Słuchajcie, tutorial. Tutorial. Bardzo modne są teraz tutoriale, a u mnie to zawsze był poradnik pstryk, bo jestem trendsetterką, czyli takim pieskiem od trendów, bo setter to piesek, prawda? No ale dobra, zostawmy tutaj kwestie językowe. Poradnik pstryk przedstawia, jak wyjąć jogurt z lodówki. Żeby wyjąć jogurt z lodówki, trzeba mieć lodówkę i jogurt. No to ja mam. Podążajcie za mną. Tak więc idziemy do pomieszczenia, w którym znajduje się lodówka. Chwytamy za uchwyt otwierający drzwi ręką. No jeśli komuś wygodniej, może nogą. Otwieramy lodówkę. Patrzymy, gdzie jest jogurt. Oczami, jeżeli komuś wygodniej patrzeć inną częścią ciała, to nie widzę przeszkód. No i wyjmujemy ten jogurt, prawda? I teraz zamykamy drzwi od lodówki. No to właściwie już wszystko. Następny poradnik pstryk będzie traktował o wkładaniu jogurtu do lodówki. Chyba że się coś zmieni. Aha, no i dobra, to otworzę tę klapę od Klopa, żeby było wygodniej. Pozdrawiam Was, KlopBabcia.